Hello, hello! Witajcie kochani w kolejnym odcinku Domu pod Zorzą. Lato w końcu nadeszło, a dla dzieci i nauczycieli wakacje. Dla niektórych niestety ten czas to zamiast relaksu stres, zamartwianie się o finanse, presja. Dzisiaj chciałam zachęcić wszystkich do uproszczenia i uspokojenia lata. Zapraszam.
Witajcie w Domu pod Zorzą. Nazywam się Magda, jestem żoną, mamą i panią domu. Na moim kanale poruszam tematy dotyczące domu.
Lato, lato, lato czeka. Jest pięknie i w większości słonecznie, ale nadal miewamy burze i deszcze. Takie przeplatanie jest super. Ostatnie tygodnie szkoły są zawsze bardzo intensywne poprzez natłok wycieczek klasowych, wydarzeń szkolnych, pikników, zakończeń zajęć, piana z baseballu i tak dalej. Z radością obudzimy się trochę później jutro i spędzimy spokojny poranek. Dla mnie lato nie oznacza wyrzucenia rutyn za okno, ale znaczy uspokojenie, zwolnienie, uproszczenie. Wyrzuciłam presję za okno już parę lat temu. Pomogło mi w tym pytanie, co ja najbardziej pamiętam i cenię z dzieciństwa. Moja odpowiedź to czas wolny, natura, farma babci i dziadka, owoce. Proste lato. Lato kolorowe, lato owocowe, trochę wody i dużo natury. W lecie chodzimy na proste spacery, na place zabaw i do lasu, ale także nad lokalne jeziora. Naszą ulubioną, specjalną taką aktywnością jest też biwakowanie nad jeziorem. Poza tym chodzimy regularnie do biblioteki i dużo czytamy. Wakacje naprawdę nie muszą być drogie i fancy, żeby były fantastyczne i żeby dzieci je pamiętały na zawsze dobrze. Więcej pomysłów w moim pierwszym odcinku na tym kanale sprzed dwóch lat. Wybaczcie niedoskonałości dźwiękowe i problemy, dużo się od tamtej pory nauczyłam. Niemniej link na górze i w opisie.
Dla mnie jedną z rzeczy najważniejszych w wakacjach, jak i wszelkim czasie wolnym, abyśmy nie wracali do rutyny zmęczeni, szczególnie aby dzieci wracały wypoczęte i wręcz znudzone, <laughs> bo w dzisiejszych czasach napra- dzieci naprawdę nie mają czasu na nudę.
Last rodeo written on my back window. I've never tried this before I met you. Here
Jeśli stać cię na podróże i specjalne drogie wakacje, to super, ale jeśli nie, to wcale nie musisz się martwić i czuć źle. Proste wakacje to coś, co w sumie każdy dzisiaj potrzebuje. Weź głęboki oddech, zrób herbatkę lub kawkę, może nawet z lodem, wyjdź na spacerek, może książka w parku, może piknik z dziećmi w parku, może zainwestuj w nowe przyjaźnie, dużo czasu w naturze, dobry sen, dobre gotowanie i spowolnienie. I tak, aby dzieci wróciły we wrześniu wypoczęte i wynudzone, wykorzystujące swoją kreatywność i gotowe na nowy rok szkolny.
we go into the wideness unknown. You seem to shift what I thought that I knew. Kaleidoscope, both of us changing our pattern with every spin. Oh, kaleidoscope, glass bits and pieces from planets that I've never been. I am fixated on every new shape you're making.
Ostatnio bardzo lubię też skakać na trampolinie z dziećmi, a szczególnie z, młodym, z moim młodszym synkiem. On bardzo lubi też, jak się kładziemy i patrzymy na chmury. I w sumie jak go pytam na końcu dnia, co było jego ulubiony, jego ulubionym zajęciem lub wydarzeniem, to zawsze mówi, że leżenie z mamą i wymyślanie kształtów, które chmury mu przypominają. Także prostota jest jak najbardziej cenna i niesie ze sobą odpoczynek.
Turn brass ring, here I am aiming to please. Comets and asteroid blues cross between us. Fall, summer, spring, steady and bleak wintering. You are a lantern to me in the stardust. Kaleidoscope, both of us changing our pattern with every spin. Oh, kaleidoscope, glass bits and pieces from planets that I
Planuję również wybrać się na farmę owoców tutaj niedaleko, na zbieranie malin. Wiem, że też jest farma o godzinę od mojego miasteczka, farma truskawek, także chciałabym się tam wybrać w tym roku, w lecie, ale zobaczymy, jak pójdzie, bo coś czasem zamykają, czasem otwierają i trochę trudno wyczaić, kiedy są, kiedy jest otwarte. Poza tym u nas już pożary dzikich lasów się zaczęły, więc w niektóre dni po prostu mamy, niektóre dni wiatr przynosi okropny dym, akurat dzisiaj właśnie jest dość dymiasto. No i to ma niestety wpływ na bóle gardła i na zakatarzenie, także wtedy trzeba trochę uważać z tym byciem na zewnątrz, mimo że lato jednak w większości spędzamy na zewnątrz.
They have plenty, loads of nuts. It's crazy, man. So's your other forest friends. And that's what we call generosity. Not like those squirrels. They have so many acorns. They just want to.
It's very crunchy.
I don't know about that, Bob. I might have a lot.
Lato to u nas również dużo pracy w ogrodzie. Chłopcy ciągle jakieś deski wyciągają, więc albo sprzątają, albo ja sprzątam. Dzisiaj również zabieram się za ten kąt kamieni, gdzie po prostu zarosło.
I niestety nie jest to przyjemna praca, więc ciągle odkładałam. No i teraz jeszcze bardziej jest zarośnięte. <laughs> Mój mąż mi z kolei robi strukturę na groszek, żeby się piął, a starszy synek czyści wejście do basementu od strony ogrodu. Także praca wrze. Być może właśnie prace ogrodowe nie są moje ulubione, dlatego może lato nie jest <laughs> moją ulubioną porą roku, ale po ciężkiej pracy dobrze jest zjeść obiad na zewnątrz, na świeżym powietrzu. Moje dzieci także kochają w lecie tak zwane jedzenie biwakowe, którego na co dzień nie dostają, tylko właśnie w czasie wakacji. Także hot dogi, hamburgery i generalnie grillowanie, ale też owoce sezonowe, takie jak czereśnie obecnie.
Who am I that the maker of heaven would love me
A ja jak zawsze dziękuję Wam za wizytę w Domu pod Zorzą. Zachęcam do skomentowania, podzielenia się jakimiś myślami na temat wakacji, jak wykorzystać lato pięknie, jakie macie plany na wakacje. Zapraszam też do zasubskrybowania na moim blogu w w w kropka dom pod zorzą kropka com, aby otrzymywać moje poniedziałkowe nowości, taki newsletter e-mailowy. Już zapraszam za tydzień. Pa!
and know me by name?
In a world where I feel like a stranger, his love came and found me the same. In each breath that I breathe, when I wake or I sleep, everything I need is found in you. All in you. Everything I need is found in you. Found in you, Jesus. What is love that the God of the heavens would stoop down to love me with grace? In the midst of my pride and rebellion, his love wouldn't give up the chase. In each breath that I breathe, when I wake or I sleep, everything I need is found in you. All in you. Everything I need is found in you. Found in you, Jesus. Everything I need is found in you. All in you. Everything I need is found in you. Found in you, Jesus. When I'm lost, when I'm scared, everywhere you are there. Everything that I need is made in you complete. Everything I need is found in you. All in you. Everything I need is found in you. Found in you, Jesus. Everything I need is found in you. All in you. Everything I need is found in you. Found in you, Jesus.